Cześć kochani, jak dobrze wiecie, od października jestem na leczeniu zieloną żywnością, więc w końcu przyszedł czas na to, żeby pochwalić Wam się efektami. Tak dla szybkiego przypomnienia, tak wyglądał mój brzuch. Tu macie parę innych ujęć. I teraz uważajcie. Tak wygląda brzuch. A tak wygląda moja szyja i plecy. Jedynym miejscem, gdzie została mi ta łuszczyca, to są nogi. I to jest tylko i wyłącznie na udach z tyłu i gdzieś takie małe punkciki na przodzie nóg. I z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować Ani Mazurczyk i Agnieszce, które przeprowadziły mnie przez to leczenie i naprawdę mi pomogły. To jest po prostu, ja naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczna, bo ja od lat nie miałam tak czystej skóry. No to jest po prostu niesamowite. Wiadomo, po sterydach trochę znikała, ale potem wracała ta łuszczyca ze zdwojoną siłą. A w tym momencie od, no w sumie od listopada, grudnia jestem czysta i nie wychodzą mi żadne nowe zmiany. To jest po prostu rewelacja. Niesamowite. Standardowo oznaczę Wam tutaj Agnieszkę pod tym filmem, żebyście mogli sobie do niej napisać, skonsultować, jeżeli też chcielibyście spróbować tego leczenia, ale jak na moje, no, no nie ma co się zastanawiać, ludzie. Te przebarwienia, które tutaj widzicie na mojej skórze, to są po prostu blizny, które z czasem zejdą. To ja będę tęsknić za tą łuszczycą, no ale wolę jednak piękne, zdrowe ciało, którego nie miałam od lat. Leczenie zieloną żywnością to jest najlepsze, co mnie mogło w życiu spotkać.